Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy!
Chcą znaleźć się w Top Model.
Czternasty sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem.
It's hot! Sexy! Cool!
Top Model. Nowy sezon jutro w I T V N.
Po raz pierwszy w tej części świata osiem par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Ależ to pięknie.
No nie damy rady.
Wow.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Fair play z mojej strony się skończyło. Nazywam się Izabella Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon w sobotę w I T V N.
Dawid Andres ponownie rusza w świat.
Jesteście gotowi? Kochani! Zgadnijcie, gdzie się znajduję. Przepiękny kraj, dżungla, jaskinie, blisko równika. Można się wspinać, ale miejscowa, co? Malezja! Pracuję po to, żeby zwiedzać. Popaliłem hamulce. Chyba się zgubiłem. Warto żyć.
Mamy rajską plażę!
Ciężarówką przez Malezję. Nowy sezon w czwartek w I T V N.
Szpital Świętej Anny powraca.
Podobno to jakiś V I P.
U mnie na oddziale nie ma V I P-ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Kalinki.
Serce zabije wam mocniej.
To jest ten znany chirurg. Słyszałem, że od dzisiaj ma u nas pracować.
No, no, no.
Teraz pięć razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałaś.
Zniszczyć. Ja chyba jestem w ciąży. Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w I T V N. To będzie wstrząsająca jesień.
Nie wierzę.
Tylko pieniądze się dla was liczą.
Nie pożałujesz?
Kłamcy zostaną zdemaskowani.
Ojciec by się wściekł, że ma syna geja.
Nienawidzę cię!
Oni chcą mnie zabić.
Nie ufaj mu.
Zaszła w ciążę za pieniądze?
A może to ty go zabiłaś?
Wszystko miało być inaczej.
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w I T V N. Na Wspólnej wiedzą, co się liczy.
Najważniejsze, żeby dotrzeć do serca. Muszę się zastanowić, jak to zrobić.
Gdy się uda, wszystko jest możliwe.
Mam być zazdrosny. Wszystko jest dobrze.
Brygida, jeśli ty masz męża...
On ma ogromny wpływ.
Chyba nie mówisz poważnie.
A to jeszcze nie koniec.
Ja no, wkręcasz mnie.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku w I T V N.
Szpital Świętej Anny powraca.
Podobno to jakiś V I P.
U mnie na oddziale nie ma V I P ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Kalinki.
Serce zabije wam mocniej.
To jest ten znany chirurg. Słyszałem, że od dzisiaj ma u nas pracować.
No, no, no.
Teraz pięć razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałeś.
Zniszczyć.
Ja chyba jestem w ciąży.
Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w I T V N. To będzie wstrząsająca jesień.
Nie wierzę. Tylko pieniądze się dla was liczą.
Nie pożałujesz?
Kłamcy zostaną zdemaskowani.
Ojciec by się wściekł, że ma syna geja.
Nienawidzę cię!
Oni chcą mnie zabić.
Nie ufaj mu.
Zaszła w ciążę za pieniądze?
A może to ty go zabiłaś?
Wszystko miało być inaczej.
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w I T V N. Na Wspólnej wiedzą, co się liczy.
Najważniejsze, żeby dotrzeć do serca. Muszę się zastanowić, jak to zrobić.
Gdy się uda, wszystko jest możliwe.
Mam być zazdrosny.
Wszystko jest dobrze.
Brygida, jeśli ty masz męża...
On ma ogromny wpływ. Chyba nie mówisz poważnie.
A to jeszcze nie koniec.
Ja no, wkręcasz mnie.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku w I T V N.
Dawid Andres ponownie rusza w świat.
Jesteście gotowi? Kochani! Zgadnijcie, gdzie się znajduję. Przepiękny kraj, dżungla, jaskinie, blisko równika. Można się wspinać. Ale miejscowa, co? Malezja! Pracuję po to, żeby zwiedzać. Popaliłem hamulce. Chyba się zgubiłem. Warto żyć.
Mamy rajską plażę!
Ciężarówką przez Malezję. Nowy sezon w czwartek w I T V N.
Z dobrym partnerem wszystko jest łatwe. Założymy Twoją firmę, zadbamy o ubezpieczenia, księgowość, payroll i rozliczenie podatków. Oferujemy najlepsze ubezpieczenia dla firm i kontraktorów oraz na samochody, domy, życie. Solidnie, szybko, fachowo.
W mieście Nowy Jork dbamy o Ciebie. Mieszkając tutaj masz dostęp do taniej lub bezpłatnej opieki zdrowotnej. Program N Y C Care obejmuje podstawową i profilaktyczną opiekę zdrowotną, leki, usługi z zakresu zdrowia psychicznego i inne. Niezależnie od statusu imigracyjnego czy możliwości zapłaty. Zapisz się lub odnów członkostwo już dziś. N Y C Care. W mieście Nowy Jork opieka zdrowotna jest dla każdego.
Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy!
Chcą znaleźć się w Top Model.
Czternasty sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem.
It's hot! Sexy! Cool!
Top Model. Nowy sezon jutro w I T V N.
Po raz pierwszy w tej części świata osiem par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Powiedziałeś to pięknie.
No nie dam rady.
Touch me!
Wow.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki. Fair play z mojej strony się skończyło.
Nazywam się Izabela Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon w sobotę w I T V N.
Dawid Andres ponownie rusza w świat.
Jesteście gotowi? Kochani! Zgadnijcie, gdzie się znajduję. Przepiękny kraj, dżungla, jaskinie, blisko równika. Można się wspinać. Ale miejscowa, co? Malezja! Pracuję po to, żeby zwiedzać. Popaliłem hamulce. Chyba się zgubiłem. Warto żyć.
Mamy rajską plażę!
Ciężarówką przez Malezję. Nowy sezon w czwartek w I T V N.
Szpital Świętej Anny powraca.
Podobno to jakiś V I P.
U mnie na oddziale nie ma V I P ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Kalinki.
Serce zabije wam mocniej.
To jest ten znany chirurg. Słyszałem, że od dzisiaj ma u nas pracować.
No, no, no.
Teraz pięć razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałeś.
Zniszczyć.
Ja chyba jestem w ciąży.
Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w I T V N. To będzie wstrząsająca jesień.
Nie wierzę.
Tylko pieniądze się dla was liczą.
Nie pożałujesz?
Kłamcy zostaną zdemaskowani.
Ojciec by się wściekł, że ma syna geja.
Nienawidzę cię!
Oni chcą mnie zabić.
Nie ufaj mu.
Zaszła w ciążę za pieniądze?
A może to ty go zabiłaś?
Wszystko miało być inaczej.
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w I T V N. Na Wspólnej wiedzą, co się liczy.
Najważniejsze, żeby dotrzeć do serca. Muszę się zastanowić, jak to zrobić.
Gdy się uda, wszystko jest możliwe.
Mam być zazdrosny.
Wszystko jest dobrze.
Brygida, jeśli ty masz męża...
On ma ogromny wpływ.
Chyba nie mówisz poważnie.
A to jeszcze nie koniec.
Ja no, wkręcasz mnie.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku w I T V N.